W tej sprawie kluczową rolę odegrała szafa. Historia tak niezwykła, że ciężko znaleźć coś podobnego. Ponad sto lat temu w tym domu doszło do tajemniczego zdarzenia, którego detale wciąż wywołują dreszcze. Dom splądrowano. Fred został zastrzelony, a jego żona zamknięta, uwięziona w szafie, z której nie mogła wydostać się o własnych siłach. Policjanci analizowali ślady zostawione przez napastników, sprawdzali możliwe tropy. Mimo to dopiero po latach odkryto pomieszczenie, o którego istnieniu nikt już nie pamiętał. To właśnie ten zapomniany szczegół okazał się kluczem do rozwiązania zagadki. Niewiarygodna historia, która wydarzyła się naprawdę, pełna zwrotów akcji i wstrząsających odkryć. Ja jestem Marcin Myszka i zapraszam na Kryminatorium. Nowe odcinki co poniedziałek, od rana na Spotify i o siedemnastej na YouTube. Kryminatorium. Otwieramy akta tajemnic. Późnym wieczorem dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku spokój mieszkańców dzielnicy Silver Lake w Los Angeles został zachwiany. W jednym z domostw wydarzyło się coś niepokojącego. Kilka osób usłyszało dźwięk wystrzału. Inni zauważyli, że z budynku mieszkalnego po chwili ktoś wydostał się na zewnątrz. Zajście zgłoszono na policję. Chwilę później na miejsce przyjechało kilku funkcjonariuszy. Gdy zapukali do domu państwa Osterreich, nikt im nie otworzył. Pociągnęli więc za klamkę. Drzwi nie były zaryglowane, więc weszli do środka. Skierowali się w stronę salonu. Pomieszczenie wyglądało tak, jakby przeszedł tam huragan. Przewrócone meble, przedmioty, które wcześniej prawdopodobnie znajdowały się w szufladach i w szafach, leżały na podłodze. Tuż obok spoczywał nieprzytomny mężczyzna. Gdy policjanci podeszli bliżej, zorientowali się, że on już nie żył. Na klatce piersiowej i głowie widać było dziury, z których wypływały litry krwi. Denat był modnie i elegancko ubrany. Pasował do gustownie urządzonego miejsca. Ludzie w okolicy kojarzyli Freda Osterreicha jako właściciela zakładu włókienniczego, człowieka zamożnego, wzbudzającego zazdrość wśród przeciętnych śmiertelników. Czy ta zazdrość pewnego dnia wykroczyła poza wszelkie granice i doprowadziła do tragedii? Ta teoria nasuwała się śledczym na myśl. Funkcjonariusze przeszukali pozostałe pomieszczenia. Fred miał żonę, ale po walbrudze nie było śladu w salonie. Sprawdzili kuchnię, łazienkę, pokoje. Gdy weszli do sypialni, usłyszeli wołanie. Dobiegało z szafy. Otworzyli drzwi. Ujrzeli przerażoną kobietę w średnim wieku. Okazało się, że to właśnie żona zmarłego. Jak później powiedziała, spędziła w zamknięciu kilka godzin. Zeznała, że tego wieczoru była z mężem na przyjęciu u znajomych.
Gdy wrócili do domu, chciała odwiesić ubrania do szafy, która była dość spora. Otworzyła drzwi i weszła do środka. I już z niej nie wyszła. Ktoś pchnął ją w głąb i szybko zamknął drzwi.
Stała plecami do wyjścia, więc nie widziała twarzy tego, kto to zrobił. Początkowo pomyślała, że to mąż, bo kto inny. Mieszkali sami. Być może Fredowi wzięło się na żarty i chciał wywinąć jej głupi dowcip. Ale kiedy zaczęła nawoływać, ten nie przychodził. Po chwili usłyszała kilka wystrzałów. Przestraszyła się. W ich domu doszło już wcześniej do prób włamania. Byli bogaci. Mieszkali w ładnym domu. Ktoś mógł ponownie wybrać ich za cel. Po chwili w domu zapanowała kompletna cisza. Mąż nie uwolnił jej z zamknięcia. Obawiała się, że stała mu się krzywda. Poprosiła policjantów, by zwracali się do niej Dolly. Źle przyjęła informację o śmierci mężczyzny. Była jego żoną od ponad dwudziestu lat. Oboje pochodzili z Niemiec, ale większość swojego życia spędzili w Stanach Zjednoczonych. Wychowywali się w Milwaukee. Ojciec Freda założył tam zakład włókienniczy, który później powierzył synowi. Dolly Korschel była nastolatką, gdy zaczęła tam pracować. Kilka lat później zwróciła uwagę swojego przyszłego męża. Trzy lata młodszą dziewczynę uważano za niezwykle atrakcyjną. Ponadto ludzie ją lubili za jej sympatyczną osobowość i dobre serce. W wieku siedemnastu lat została panią Osterreich. Urodziła syna. Chłopiec stał się oczkiem w głowie rodziców. Niestety jako kilkulatek zmarł. Utrata dziecka ogromnie wpłynęła na matkę i ojca. Pomimo upływu lat nie mogli się z tym pogodzić. Do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku mieszkali w Milwaukee. Jednak krótko przed zakończeniem pierwszej wojny światowej wyprowadzili się do słonecznej Kalifornii. Osiedlili się w spokojnej dzielnicy w Los Angeles. Fred założył nowy zakład. Wspólnie z żoną skupił się na jego prowadzeniu. Kobieta przelewała swoje matczyne uczucia na inne młode osoby, w szczególności na pracowników zakładu. Dbała o nich jako własne dzieci. Pilnowała, by byli dobrze traktowani. Chroniła ich przed gniewem własnego męża. Fred słynął z ognistego temperamentu. Łatwo się denerwował. Swoją złość wylewał na pracownikach. Bali się go, choć niektórzy starali się go zrozumieć. Współczuli mu straty syna. Nie postrzegali go jako złego człowieka. Widzieli w nim dobre strony. Na przykład wtedy, gdy zatrudniał w swoim zakładzie byłych skazańców lub inne znajdujące się na marginesie społeczeństwa osoby. Takie, które nie obchodziły nikogo innego, a on wyciągał do nich pomocną dłoń i dawał szansę.
Sekcja zwłok wykazała, że został postrzelony trzykrotnie, dwa razy w klatkę piersiową i raz w głowę. Technicy kryminalistyki znaleźli na podłodze dwie łuski. Oprócz tego z sufitu wydobyli jedną kulę. To pomogło im w ustaleniu, że użyto dwóch rodzajów broni.
A to oznaczało też, że sprawców mogło być dwóch. Ekipa uważała, że przeczesała dom wzdłuż i wszerz w poszukiwaniu narzędzi zbrodni. Bezskutecznie. Jak już wspominałem, salon został splądrowany. Meble leżały przewrócone wraz z ich zawartością. Przeglądając rzeczy, które zmarły miał na sobie w ostatnich chwilach życia, śledczy zwrócili uwagę na pewien szczegół. Mężczyzna miał łańcuszek, ale brakowało na nim najważniejszego elementu – kieszonkowego zegarka. Wyglądało to tak, jakby ktoś w pośpiechu go urwał. Policjanci zapytali o ten przedmiot wdowę. Dolly odrzekła, że kilka lat wcześniej podarowała mężowi na ważną okoliczność zegarek wysadzany diamentami. Mężczyzna rzadko się z nim rozstawał. Żona pamiętała, że wieczorem na przyjęciu Fred na pewno miał go przy sobie. Prowadzący śledztwo uznali, że kradzieży musiał dokonać zabójca, co skłoniło ku wersji, że w grę wchodził motyw rabunkowy. Ale wnikliwe przeszukiwanie miejsca zbrodni wykazało, że nic więcej nie zginęło. W domu znajdowało się wiele wartościowych przedmiotów. Część z nich leżała na podłodze, ale sprawca przeszedł obok nich obojętnie. Pominął nawet portfel bogacza, który był na wyciągnięcie ręki. Stróże prawa zastanawiali się, dlaczego zabójca zabrał ze sobą tylko jedną rzecz – zegarek. Coś w tym nie pasowało, ale nie potrafili dokładnie powiedzieć, o co chodziło. Mimo to motyw rabunkowy był jedynym, który przychodził im na myśl w tamtym momencie. Zwłaszcza że Dolly wspomniała o dwóch próbach włamania. Podkreśliła, że mąż skarżył się, że w nocy często budziły go dziwne odgłosy. Zupełnie jakby ktoś próbował wejść do ich domu, albo nawet znajdował się już w środku. Fred zawsze to sprawdzał, lecz nigdy nikogo nie zastał.
Mimo to później na jaw wychodziło, że ginęły różne przedmioty, między innymi pieniądze, a nawet jedzenie z lodówki.
Funkcjonariusze próbowali znaleźć logiczne wytłumaczenie sytuacji. Stwierdzili, że prawdopodobnie ktoś tamtego wieczoru włamał się do środka. Wykorzystał nieobecność małżeństwa. Prawdopodobnie ta sama osoba bądź osoby jak poprzednio.
Ale sprawca lub sprawcy nie przewidzieli, kiedy Fred i Dolly wrócą. Mogło być tak. Gdy Osterreichowie zjawili się w domu, gospodyni poszła do sypialni. Chciała odwiesić swoje rzeczy, więc to biznesmen przyłapał winowajców na gorącym uczynku. To dlatego zginął. Złodzieje działali szybko i chaotycznie. Być może mieli wprawę w okradaniu, ale jeszcze nigdy wcześniej nie odebrali komuś życia. Dlatego zabrali tylko zegarek i oszczędzili żonę. Wepchnęli ją do szafy, bo nie chcieli mieć kolejnej duszy na sumieniu. Ona nie widziała ich twarzy, więc w żaden sposób im nie zagrażała. Ta wersja wydarzeń brzmiała wiarygodnie, ale pojawił się cień wątpliwości po przesłuchaniu sąsiadów. Mieszkańcy Silver Lake twierdzili, że z domu zamożnego małżeństwa dobiegały podejrzane odgłosy. Ktoś się kłócił. Chwilę później rozległy się strzały. Potem jakaś kobieta, w domyśle Dolly, kilkukrotnie wykrzyczała imię Freda. Jedna sąsiadka widziała, że ktoś wyszedł tylnym wyjściem. Wyglądał i przemieszczał się jak cień. Czy był to mężczyzna, może kobieta, osoba młoda bądź stara, ktoś, kogo świadek znała, czy kompletnie nieznajomy? Nie miała pojęcia. I co najważniejsze, około piętnaście dwadzieścia minut później wszystkie światła w posiadłości zostały wyłączone. Narodziły się pytania. Kto to mógł zrobić? Czy sprawca wrócił na miejsce? Jeśli tak, jak ponownie przemknął, tym razem kompletnie niezauważony? Ile osób uczestniczyło w zbrodni? Śledczy postanowili wziąć pod lupę żonę. Dolly na pierwszy rzut oka wydawała się być oddaną partnerką życiową. Pracownicy zakładu włókienniczego twierdzili, że była życzliwa i pomocna. Była przeciwieństwem męża, który miał tendencję do bycia tyranem. Zaczęto się zastanawiać, czy może Fred nie zachowywał się podobnie w domu. Postawili pytanie, czy był agresywny wobec żony? Ustalili, że bogacz zmagał się z alkoholizmem, a zaczęło się jakiś czas po śmierci syna. W materiale źródłowym brakuje informacji, czy ostatecznie odnaleziono przekonujące dowody na to, że w tym małżeństwie istniała przemoc.
Ona sama przekonywała, że nigdy, ale to przenigdy się nie pokłócili. Dla śledczych brzmiało to niewiarygodnie. W końcu w każdym małżeństwie dochodzi do jakichś nieporozumień, nawet niewielkich, a Niemka przekonywała, że u nich to nie miało miejsca.
Sprawdzili, czy Fred przypadkiem nie zdradzał żony, ale okazało się, że większość życia poświęcał pracy. Poza tym, z uwagi na swój szorstki charakter, nie przyciągał szczególnej uwagi płci przeciwnej. Wszystko wskazywało na to, że Dolly również pozostawała mu wierna. Śledczy odhaczyli z listy kolejny trop. Byli rozczarowani. Odnosili wrażenie, że błąkali po omacku. Kiedy zaczęli przyglądać się biznesowi małżonka, mieli nadzieję, że to okaże się właściwym tropem. Analizowali księgi, doszukiwali się jakichś nieprawidłowości, ale wyglądało na to, że Fred prowadził swój interes uczciwie. Wobec tego skupili się na innym wątku, ale również powiązanym z zakładem. Gdy dowiedzieli się, że Fred chętnie zatrudniał byłych skazańców, zapaliła im się czerwona lampka w głowie. Okazało się, że jeden z nich mógł stanowić niebezpieczeństwo. Edward Flum pracował niegdyś w fabryce w Milwaukee. Miał dość pokaźną kartotekę. Fred i Dolly wyciągnęli do niego pomocne dłonie. Gościli nawet w swoim domu, ale mężczyzna nie wykorzystał danej szansy. Trafił ponownie do więzienia. Odsiadując karę, pisał pogróżki pod adresem swojego dawnego pracodawcy. O co dokładnie chodziło? Tego dziś nie wiemy, ale Ed miał prawdopodobnie motyw, by zrobić Fredowi krzywdę. Śledczy nie mogli ustalić miejsca jego pobytu, co uniemożliwiało przesłuchanie. Próbowali go namierzyć, ale bezskutecznie. Minęło kilka miesięcy. Stróże prawa nie mieli żadnych nowych tropów. Ponownie przyglądali się temu, co już udało się zgromadzić, ale nie wiedzieli, dokąd dalej zmierzać. Przełom nastąpił w zupełnie nieoczekiwany sposób. Początkowo Dolly była podejrzana, ale nie postawiono jej żadnych zarzutów. Kiedy stróże prawa ją odnaleźli, siedziała w zamknięciu. Jeśli ktoś zamknął szafę od zewnątrz, nie można było jej otworzyć od wewnątrz. Policjanci przeprowadzili eksperyment i potwierdzili to. Ponadto ona nie mogłaby nawet sama się tam zamknąć. Musiał to zrobić ktoś inny, co definitywnie wykluczało możliwość, by to ona strzeliła do swojego męża. Choć była tylko osobą w kręgu zainteresowania, to i tak na wszelki wypadek wynajęła adwokata. Pewnego dnia podczas spotkania z policjantami Herman Shapiro, bo tak nazywał się jej prawnik, sprawdzał godzinę.
Wyjął z kieszeni marynarki zegarek. Ten przedmiot zwrócił moją uwagę. Był wysadzany diamentami i posiadał inne cechy, jak ten skradziony z miejsca zbrodni.
Mógł to być zwyczajny przypadek, ale śledczy postanowił zapytać. Wtedy dowiedział się od Shapiro, że otrzymał zegarek od swojej klientki, z którą łączyło go coś więcej. Od jakiegoś czasu mieli romans.
Te informacje były szokujące. Po pierwsze, Dolly na początku twierdziła, że zegarek został skradziony. Po drugie, wdała się w nowy związek krótko po stracie męża. Detektyw ponownie ją przesłuchał. Przyznała, że jakiś czas wcześniej znalazła zagubiony przedmiot, że leżał ukryty za poduszkami na kanapie. Nie uznała to za ważne, więc nie zgłosiła policji. Podarowała go adwokatowi, z którym od jakiegoś czasu faktycznie coś ją łączyło. Temu nie zaprzeczyła. Stróż prawa nie do końca wierzył w jej wersję wydarzeń. Od początku miał do niej złe przeczucie. Uważał, że coś przed nimi ukrywała i że w jakiś sposób maczała palce w zabójstwie. Ale dotychczas nie wiedział, jak to racjonalnie wytłumaczyć. Została w końcu zamknięta w szafie. Musiałaby mieć wspólnika. A mógł być nim adwokat. To tłumaczyłoby wiele. Policjanci sprawdzili ten trop, ale okazało się, że para poznała się dopiero jakiś czas po dokonanej zbrodni. Zatem nie mogli jej zaplanować i wspólnie dokonać. Krótko później pojawiły się kolejne szokujące doniesienia. Na komisariat policji w Los Angeles zgłosił się niejaki Roy Clamp. Twierdził, że był starym przyjacielem Freda i Dolly. Poznali się jeszcze w Milwaukee, lecz po śmierci mężczyzny połączyła go bliższa relacja z wdową. Mieli krótki romans. Kobieta owinęła go sobie wokół palca i pewnego dnia poprosiła o przysługę. On nie potrafił jej odmówić. Zrobiłby dla niej wszystko. Więc kiedy dała mu podejrzany pakunek i powiedziała, żeby się go pozbył, nie zawahał się ani przez chwilę. W środku odnalazł pistolet. Na miejsce porzucenia broni wybrał bagna na obrzeżach Los Angeles. Na początku nie myślał o tym, by zgłosić sprawę policji, ale w końcu przestraszył się, że ktoś i tak znajdzie ten przedmiot. Podejrzewał, że pistolet został wykorzystany w zabójstwie przyjaciela. Chcąc odsunąć od siebie jakiekolwiek podejrzenia, przyszedł na komisariat. Wskazał śledczym konkretne miejsce. Gdy ekipa się tam wybrała, w krótkim czasie odnalazła broń. Dokładna analiza wykazała, że to jedno z narzędzi zbrodni. Roy na wieczór dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku miał alibi. Wykluczono więc jego udział w zabójstwie. Podobnie było z sąsiadem Osterreichów. Mężczyzna również znalazł się pod olbrzymim urokiem gospodyni domowej. Zgodził się na zakopanie innej sztuki broni w swoim ogrodzie. Kobieta powiedziała mu, że pistolet za bardzo kojarzył jej się z mężem i nie chciała trzymać go w domu.
Choć w śledztwie pojawiło się tak wiele niewyjaśnionych do tej pory luk, to w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku kobieta została aresztowana pod zarzutem zabójstwa męża. Funkcjonariusze szukali bezpośrednich dowodów winy, ale na nic nie natrafili. W styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku musieli dać za wygraną. Wdowa oficjalnie przestała być podejrzaną w tej sprawie.
Minęło pięć lat. Funkcjonariusze stracili nadzieję, że uda im się rozwikłać tę sprawę. Nieoczekiwanie w gabinecie głównego detektywa zjawił się Shapiro. Wcześniej za jego sprawą pojawił się znaczący przełom w sprawie, ale dopiero w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego roku mężczyzna zrzucił prawdziwą bombę. Dla śledczego nowe zeznania brzmiały jak fabuła książki Agaty Christie, a nie coś, co mogło wydarzyć się naprawdę. Uważał, że ani on, ani żaden z pozostałych policjantów nie mógłby tego przeoczyć. Wydawało mu się to niemożliwe, a jednak. Adwokat przyznał, że ukrywał przed policją cenne informacje. Gdy Dolly przebywała w areszcie, poprosiła go, by ten zrobił zakupy i zaniósł do jej domu. Zdziwił się. W końcu nikt więcej tam nie mieszkał. Ona mu wtedy wyznała, że strych zajmował jej przyrodni brat włóczęga. Shapiro zastanowił się, dlaczego nie wiedział wcześniej nic o żadnym bracie i czemu mieszkał on na strychu, skoro w domu nie brakowało wolnych sypialni. Dolly nie chciała tego wytłumaczyć.
Poinstruowała go natomiast, jak powinien przekazać jedzenie. Musiał trzy razy potrzeć paznokciami drzwi prowadzące na strych. To miał być sygnał dla brata, by je otworzył.
To wszystko brzmiało jeszcze dziwniej, ale adwokat postanowił spełnić prośbę kochanki. Zwłaszcza, że bardzo martwiła się o członka rodziny. Przyrodni brat okazał się od niej znacznie młodszy. Ponadto wyglądał na wychudzonego i praktycznie rzucił się na jedzenie. Adwokat wykorzystał okazję i zadał mu kilka pytań. Okazało się, że mężczyzna ze strychu miał na imię Otto. Wyznał, że Dolly to nie jego rodzina, a kochanka. Na poddaszu rezydencji mieszkał od ośmiu lat. Wcześniej siedem lat spędził na strychu w Milwaukee. Otto Sanhuber wychowywał się w sierocińcu. Rodzice porzucili go krótko po urodzeniu. Gdy poznał Dolly, miał zaledwie szesnaście albo siedemnaście lat. Ona z kolei ponad trzydzieści. Pracował wtedy w zakładzie należącym do Freda. Naprawiał maszyny do szycia. Przystojny chłopak zwrócił uwagę żony, która była znudzona mężem. Po stracie syna zaczęli być małżeństwem tylko na papierze. Praktycznie w ogóle ze sobą nie sypiali. Pewnego dnia zaprosiła Ottona do swojego domu pod pretekstem naprawy maszyny. Już na wejściu zaczęła go kokietować. Chwilę później wylądowali w łóżku. To był pierwszy wspólny raz, ale nie ostatni.
Od tamtej pory znajdowała częste wymówki, aby zaprosić go do siebie. Za każdym razem ich romans kwitł. W końcu zaproponowała mu, by rzucił pracę i zamieszkał w ich domu. Argumentowała, że oszczędziłoby to im wiele czasu. Ponadto miałaby kochanka na każde skinienie, a on nie musiałby się martwić o pieniądze, jedzenie czy dach nad głową. Chłopak, który nie miał nikogo i niczego, chętnie się zgodził. Lubił Dolly. Ona była jedyną osobą, która o niego dbała. Stała się kochanką i matczyną postacią w jednym. Gdy Fred wychodził do pracy, Otto opuszczał strych. Sporo czasu spędzał w sypialni małżeństwa. Jak sam przyznał adwokatowi, Dolly wymagała od niego, by uprawiali seks nawet osiem czy dziesięć razy dziennie. Później przyjmował rolę pomocy domowej. Gotował, sprzątał, prał. Wykonywał wszystko, o co kochanka go poprosiła. Każdy obowiązek zrzucała na jego barki, ale on nie narzekał. Gdy małżeństwo postanowiło się przeprowadzić do Los Angeles, kobieta nie chciała rezygnować z romansu. Zażądała rezydencji ze strychem. Otto stał się pierwszym lokatorem. Przyjechał tam nieco wcześniej, ale Fred o niczym nie miał pojęcia. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że nigdy nie odkrył prawdy. A jeśli wiedział, to prawdę odkrył w ostatnich chwilach życia. Choć niewątpliwie już wcześniej musiał przeczuwać, że w tej posiadłości działo się coś niepokojącego, o czym świadczyły też zeznania żony. Krótko przed śmiercią Fred skarżył się, że z ich lodówki ginęło jedzenie, a z szuflad niektóre przedmioty, nawet pieniądze. Stał za tym głównie lokator ze strychu. Młody mężczyzna czasami opuszczał dom, zazwyczaj wieczorami, gdy małżeństwo wychodziło lub w środku nocy. Zawsze jednak wracał. Był wierny swojej ukochanej. Większość swoich dni spędzał na czytaniu książek. Uwielbiał science fiction. Dolly dostarczała mu również coś do pisania, co pozwalało na tworzenie własnych opowieści. Kilku sąsiadów widziało go kręcącego się w pobliżu domu lub wchodzącego do środka. Kobieta wtedy opowiadała, że to jej przyrodni brat. Takie rozmowy zawsze toczyły się pod nieobecność męża. W rozmowie z adwokatem Otto opowiedział, że do domu faktycznie ktoś inny próbował się włamać. On sam wiedział, gdzie gospodarze trzymali pistolety. Dwa z nich wziął na strych. Myślał sobie, że być może pewnego dnia będzie musiał go wykorzystać, by obronić swoją kochankę.
dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Dolly i Fred pokłócili się. Stało się to krótko po tym, jak wrócili z przyjęcia.
W salonie rozległy się krzyki. Kochanek usłyszał je aż na strychu. Zszedł więc na dół sprawdzić, co się stało. Miał przy sobie dwa pistolety. Wkroczył do salonu. Wtedy zauważył, że jego ukochana leżała na podłodze. Mąż nad nią stał i krzyczał. Był rozwścieczony.
Otto więc zareagował. Nie mógł pozwolić, by mąż skrzywdził żonę. Po chwili obaj zaczęli się bić. Otto przypadkowo pociągnął za spust. Raz, potem kolejny i jeszcze następny. Kobieta krzyknęła. Nawoływała imię męża. Była w szoku. Gdy oboje zorientowali się, że mężczyzna nie żyje, zaczęli zastanawiać się na głos, co powinni zrobić. Otto zaproponował, by upozorowali kradzież. Przewrócił meble, wyjął z szuflad przedmioty i rozrzucił je na podłodze. Dolly wpadła na pomysł, by oberwać zegarek. Wspólnik wziął go na jakiś czas na przechowanie. Potem zamknął ją w szafie. Po wszystkim wyszedł na chwilę na zewnątrz. Na końcu wyłączył wszystkie światła w domu i wrócił na swój strych. Ukochana ani razu nie zaproponowała mu, by opuścił swój azyl. Po części musiało to wynikać z pewnej obawy. Musiała zdawać sobie sprawę, że gdyby zamieszkał z nią jakiś młody mężczyzna, zwróciłoby to uwagę policji. Jednak adwokat wierzył, że kobieta nigdy nie chciała ujawnić swojego związku z Ottonem. Pasowało jej to, że miała kochanka mieszkającego w ukryciu. Tak właśnie brzmiała historia opowiedziana przez Shapiro. Śledczy początkowo nie chciał w nią uwierzyć. Faktem było, że ani on, ani żaden z pozostałych funkcjonariuszy nie przeszukali tego miejsca. Dlaczego tak się stało? Nikt nigdy nie odpowiedział na to pytanie. Prawnik dodał od siebie, że wierzył w tę wersję opowiedzianą przez lokatora ze strychu. Przyznał, że pomógł mu opuścić ten dom. Kochanek wyjechał ze Stanów Zjednoczonych. Prawdopodobnie ułożył sobie życie na nowo. Policjanci zaczęli weryfikować fakt. Okazało się, że Otto naprawdę istniał. Zamieszkał w Kanadzie i założył rodzinę. Starał się zapomnieć o Dolly i piętnastu latach spędzonych na poddaszu. Zmienił imię i nazwisko. Gdy stróże prawa go przesłuchali, potwierdził całą historię. Dolly twierdziła, że kochanek uratował ją przed gniewem męża. Mężczyzna został aresztowany, ale postawiono mu zarzut nie zabójstwa, a nieumyślnego spowodowania śmierci. Uznano go za winnego, lecz przestępstwo było już wtedy przedawnione, więc uniknął więzienia.
Shapiro prawdopodobnie dlatego tak późno zeznał policjantowi prawdę. Choć już od jakiegoś czasu nic nie łączyło go z Dolly, chronił ją. Również Ottona. Uważał, że ten mężczyzna przeżył w życiu wiele. Nie był urodzonym mordercą, nie stanowił zagrożenia. Sprawą zainteresowały się media. Jak można się spodziewać, Dolly została nazwana femme fatale, a Otto zyskał przydomek człowieka nietoperza. Kobieta uniknęła jakichkolwiek zarzutów. Zdaniem prokuratury nie było przesłanek, aby ją o coś oskarżyć. Zdradzała męża, manipulowała mężczyznami, ale to przecież nie zbrodnia. Krótko później poznała kolejnego amanta, z którym żyła w związku przez trzydzieści lat. Wzięli ślub dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Dwa tygodnie później panna młoda zmarła. Nie wiadomo, czy utrzymywała jeszcze jakiś kontakt z Ottonem. Jej dawny kochanek wrócił do Los Angeles. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
Źródła wykorzystane do stworzenia odcinka. Serial dokumentalny Niezapomniane zbrodnie, odcinek szósty, sezon czwarty pod tytułem Zgadnij kto, dostępny na platformie Max. Artykuł Cecily Rasmussen pod tytułem Batman Case – A Lurid Tale of Love and Death, opublikowany na portalu L A Times dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Artykuł Johna Raba pod tytułem The Murderous Lover Who Lived in a Silver Lake Attic – A True Story, opublikowany na portalu L A Est piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Artykuł Cheryl Eddy pod tytułem The Bizarre Case of the Unfaithful Wife and Her Attic Man, opublikowany na portalu Gizmodo szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku.